Stać ze tej strony Surpo, za to jest Destory. E, tak, gra ze Scracze znowu. Gram nią tylko dlatego, żeby e, poznać hi to, historię Helki. Czy jakkolwiek to się wymawia. Gram to tylko dlatego. Bo to ma kilka części, chcę je ograć, jakąś tam fabułę to ma i, i. co twórca mówił jest długa, więc może być ciekawa. Może będzie teoria na kanale. Prawdopodobnie, jeżeli będę rozumiał jakkolwiek tę fabułę, która jest... Jak twórca mi tłumaczył... No trochę dziwna i nic nie rozumiem z niej. Więc może być śmiesznie. Gra jest stara i... Yy, już się dużo zmieniło. Następna część już jest w Unreal Engine, więc będzie lepiej. E, zacznijmy to. No, to też znam, bo to było w opisie i że spłynęła pizzernia Hipiego i, i przyszedł tam jakiś ziom, który ma zbadać tę tajemnicę tego pożaru, którego. która jest niewyjaśniona, bo ten pożar widocznie był co się dzieje level 1 aha tutaj nie ma zapisu, no bo to scratch tak no to tutaj nie ma zapisów o nie is ten James voice acting nie informer.

dobry gameplay Nawet... On zero nie zaprogramował tego, że kiedy jest opis jak się gra. To animatrony... Nawet na jak coś było, że kiedy Fonga coś tam gada, to ani nie to nie mija czas chyba i animatrony też się nie ruszają.

to jest Herki! Ja robiłem model. A czy nie robiłem tego model, ale przerabiałem mu model. On jeszcze nie skończył, skończył gadać, ale on pepla jakieś bzdury w ogóle. Se, ja se przesłucham tą rozmowę osobno, bo. Bo. Nie da się na dwóch rzeczach skupić. Albo gada. Albo, albo mamy grać, albo gada i mamy słuchać. Tutaj w ogóle coś błyska, tak? Tutaj za małe są sprajty i widać tutaj, co się dzieje za naszą sceną. Tutaj. Skaner, ta animacja, bardzo płynna. Z. To po kliknięciu Z powinno się wyłączać, nie potrzebuję już tego, tej nauki Jezu, bo to się nakręca, ale Aha, tutaj pisze, czemu nie ma tu takiej wizualizacji, takiej jakiegoś kółka, tak jak we FNAFie 2 Ale on tak, tak próbuje, tak na siłę robić kiedy się nakręca pozytywkę e, nasz e, guideman, dostaje glicza. Ja nie wiem, ja, ja nie mam pojęcia co on gada. Nie wiem, tutaj ktoś od boku idzie.

To trzeba robić? w ogóle jest za biurkiem i za moim guzikiem skanera. Dobra, skanujemy. Gra w jego inną grę na Scratchu i ona była tak tragiczna, że nic się nie da się zrozumieć. To już jest bardziej logiczne. Tu chyba nie ma baterii, ale chyba. W następnym filmie Wam pokażę, powiem o co chodziło w tych nagraniach, bo sam do końca nie rozumiem, potrzebuję czasu, żeby to zrozumieć. Latareczka jest, więc działa. Ta muzyka nie spada w ogóle, tak by the way. Świetna latarka. Ta letarka w ogóle nie daje światła, tak by the way. No, znowu to już nie do słowa, słucha, kurczę. Ta mangle to... Jest taka trochę czerwona. Możemy dwóch nawet w pokoju. Party jest. Wow. Co z jej, Co z jej twarzą? Co? Gdzieś się to mango, ona miała taki wielki, taką wielką paszczę od dołu. Górna część była mniejsza od dolnej. Nie można włączyć, kiedy się skanuje. Jaki bezsens. Kiedy się, ładu, kiedy się ładuje music box, a nie, powinno, nie da, powinno się nie dać go robić na dół. Bo dwukrotnie powinien szybciej iść, bo sam widać jak się cofali, ja nie wiem jak jego wyganiać, raz działa, raz nie działa dziwne co w ogóle jest to czerwone? glitchy tu jest Foxy, album Mangelfa? So czemu that tego? Nie można ściągnąć, ja teraz nie wiem ile ma kiełka. W tak... U, oni chodzą. Zero błędów. Czysty... Czysty, piękny gameplay. I zepsuty model Mangle.

Czerwo, czerwony to jest najpewniej Mangle, i no i brązowy to jest Freddy, nie? A czyli żółty to Freddy, tak. Teraz za chwilę pojawi się w ogóle marionetka, czasami stwierdza, że nie będzie, że będzie sobie sama nakręcała muzykę i w ogóle jej nie spada. Gameplay. Możliwe, że nawet ona w pierwszej nocy powinna nie działać. I to jest błąd, że działała. Raz on wychodzi szybko z pokoju, raz wolno. Ta kreska, jeżeli dotkłaby kółka, powinna się robić widoczna, nie trudno zrobić jako mechanikę. Bo wiesz jak działa skaner? Skaner działa tak, że jak ta linia przejdzie przez jakiś obiekt, to go pokazuje. Wow. Intensywny gameplay. Klikanie jednego guzika jest Wcześniej byłoby jeszcze marionetka, ale, ale rozdziała, roznie działa. Za chwilę przyjdzie Freddy. Freddy. Eee, he, he, he. Marionetka jest taka... Taka trochę martwa jakby. No wonder, why this abandoned building is now surrounded by a electric fence and a minefield. It is said that some other murderer is hiding here. Pierwszy raz widzę tak długi fonkarz. Do, do, pół pół, pół poziomu on gada o czymś. But it's just rumors. You can believe in them, you'll be afraid, cause the work must be done. In any case, you must be vigilant. Have a good night. Aha! Ś -ś Świetne dialogi. Dużo z nich zrozumiałem. Do trzeciej w nocy. On gada o czymś tam. Do czwartej w sumie. Dobra, do trzeciej. Dajmy już nie bądźmy nocy Hansy. No, Do trzeciej godziny. Dwóch mamy.

A Springtrap jest biały, czemu? To the the w sensie nie wiem, bo to co there wiem, to, to, uh, to jest przyszłość. Druga część to opowiada z przeszłości. Zobaczę animatronik jak wyglądał wcześniej? Mam nadzieję. A nie kolejnego Springtrapa, tylko o jedną dziurę, nie? it had to be closed and boarded up. who is the project of the biggest playroom in the world? Ja igrze, błędy, incidents are concert. have you heard of a man who murdered his family in 1985? his name was fritz smith. this psycho thought that in this way nobody Don would about cycle. his murders <laughs> of three students. he hit the bodies of his victims, joining them with animatronics, huge robotic animals,

Teraz przyjdzie Spring Dragon. Ta gra nie jest straszna. Ta gra jest po prostu zbagowana. I nie słyszę, czy te drzwi się w związku nie Czemu nie odgłosu, że nie wiem, one tam pukają w te drzwi. To by pomogło, bo tak to nawet nie wiem, czy one przyszły. Teoretycznie te drzwi są koło niego. Nie, also, nie mają powodu, żeby became w te drzwi. with his own costume nie, znowu with Dziękuję. Like a no why this is now by a dobrze, dobrze Nie minefield. It is said that He supposedly killed a whole battalion of soldiers who had perpetrated atrocities powin... in Iraq. Iraq, Iran. Rumors. You can believe in them and be afraid because the work must be done. In any case, you must be vigilant. Dobra, naładowany. Charge up. O, poszedł sobie. O, czy on go poszedł? Tak, tak. Teraz przyjdzie mangl. Springtrap musi być zamknięty. Gdzie on jest? No. no. To jest niemożliwe do przejścia. Idę napisać do twórcy. A z wami się żegnam. Do na w następnym odcinku. I pa i...